Witam Was bardzo serdecznie w serialowym rozkładzie jazdy na kwiecień dwa tysiące dwudziesty trzeci. Dzisiaj mamy pierwszego kwietnia, czyli no prima aprilis, co teoretycznie oznaczałoby, że no, w tym odcinku może powinno być jakoś tam, nie wiem, śmiesznie, ale nie będzie, a to dlatego, że kwiecień serialowo wygląda dosyć umiarkowanie, bez większych hitów, za to ze sporą ilością dosyć sympatycznie zapowiadających się na przykład dramatów obyczajowych oraz innych kompletnie nikomu nic nie mówiących nowości. W ramach atrakcji mamy na liście jedną polską premierę od H B O Max, które przecież seriali miało już nie robić, no ale jak widać robi, oraz finał wspaniałej pani Maisel. Co jeszcze? No, nasza lista w pełnej wersji jest w opisie tego wideo. Jeżeli czegoś zabrakło, to możecie dopisywać w komentarzach, a teraz nasze typy. Beef, czyli awantura, nowość, premiera szóstego kwietnia, Netflix. Zaczynamy od nieźle rokującej produkcji, która jest ponoć troszkę jak upadek Schumachera, gdzie rolę sfrustrowanego jednego gościa, któremu całkowicie puszczają hamulce, odgrywają aż dwie osoby. Jedną z nich jest Steven Yeun, który od czasu odejścia z The Walking Dead nie grał w żadnych innych serialach, no w każdym razie nie osobiście, bo w ostatnich latach występował głównie jako aktor głosowy, dubbingując bardzo wiele na przykład seriali animowanych. Grywał także w filmach takich jak choćby Minari czy Nope. W serialu towarzyszy mu Ali Wong, stand-uperka, producentka i aktorka głosowa wcielająca się w Amy, matkę i żonę, która wdaje się w konflikt z przypadkowym facetem na parkingu. I jest to konflikt, który wymyka się spod kontroli. Grease: Rise of the Pink Ladies. Nowość, premiera siódmego kwietnia, SkyShowtime. Zaledwie dzień po amerykańskiej premierze w serwisie SkyShowtime zadebiutuje najnowsza propozycja od Paramount Plus, czyli serialowy prequel kultowego musicalu pod tytułem Grease. Gatunkowo ma być to oczywiście komedia romantyczna z elementami muzycznymi, rozgrywająca się w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku, czyli na cztery lata przed wydarzeniami opowiedzianymi w filmie z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku z Johnem Travoltą i Olivią Newton-John w rolach głównych. Co ciekawe, serial początkowo miał być produkowany przez H B O Max, no ale po zmianie szefostwa projekt został skasowany, ostatecznie przejął go Paramount Plus. Całość zapowiada się bardzo retro i bardzo kolorowo. Pierwszy sezon ma mieć dziesięć odcinków.
Transatlantic, czyli Przez ocean, nowość, miniserial, premiera siódmego kwietnia, Netflix. Jeśli pamiętacie jeszcze fantastyczny miniserial Netflixa pod tytułem Unorthodox, być może zainteresuje Was najnowszy projekt serialowy od jego twórczyni, czyli Amy Winger. Tym razem przenosimy się w czasy drugiej wojny światowej, by poznać historię Variana Frya, amerykańskiego dziennikarza i aktywisty praw człowieka, który samodzielnie, bez wsparcia rządu amerykańskiego, uratował przeszło dwa tysiące osób pochodzenia żydowskiego i działaczy antyfaszystowskich przed zsyłką do obozów zagłady. Siedmiodcinkowy miniserial jest ekranizacją opowieści The Flight Portfolio autorstwa Julie Orringer, a w obsadzie znaleźli się między innymi Gillian Jacobs i Corey Stoll. Tiny Beautiful Things, nowość, premiera siódmego kwietnia, Disney plus. W dniu amerykańskiej premiery na polskim Disney Plus zadebiutuje najnowsza produkcja Hulu z Kathryn Hahn w roli głównej, zatytułowana Tiny Beautiful Things. Jest to ekranizacja zbioru esejów autorstwa Cheryl Strayed pod tym samym tytułem, opowiadająca o osobistym życiu autorki popularnej kolumny poradnikowej, której codzienność to pasmo chaotycznych i niekoniecznie najlepszych decyzji. To obyczajowa tragikomedia pełna skrajnych emocji i kryzysowych sytuacji, w której odnajdą się przede wszystkim osoby lubiące śmiech przez łzy. Pierwsze recenzje tego serialu są bardzo pozytywne i zwracają tam uwagę głównie na fantastyczną Hahn. Całość ma osiem odcinków. BringBackAlice. Nowość, premiera czternastego kwietnia, H B O Max. dziesięć miesięcy po tym, jak H B O Max ogłosiło, że nie będzie więcej produkować żadnych polskich seriali, na H B O Max zadebiutuje nowy polski serial produkcji H B O Max, co w sumie chyba najbardziej pasuje do dzisiejszych klimatów prima aprilisowych, a jednak mówię to całkiem serio. BringBackAlice to nasza rodzima odpowiedź na seriale Young Adult z pogranicza Euforii i Elite, kolorowa, krzykliwa i podobno bardzo kontrowersyjna, czyli w sumie wszystko, co na ludziach, którzy choć trochę interesują się serialami, nie robi już większego wrażenia, ale na polskim rynku ma wprowadzić nową jakość. W tle kryje się oczywiście jakaś tajemnica, jest zniknięcie, piękni młodzi ludzie i różne intrygi, więc może być angażująco, a czy dobrze ocenimy dopiero kiedy dostaniemy screener. The Last Thing He Told Me, nowość, miniserial, premiera czternastego kwietnia, Apple T V plus.
W ostatnich miesiącach Apple T V Plus naprawdę zaskakuje ilością serialowych premier. Nie wszystkie niestety okazują się udane, ale nie sposób odmówić platformie odwagi i różnorodności. I tak obok kolejnych antologii czy komedii obyczajowych pojawi się ekranizacja sensacyjnej powieści autorstwa Lori Dave, opowiadająca o kobiecie, której mąż znika w tajemniczych okolicznościach. Jedyne, co po nim zostaje, to wiadomość chroni ją, sugerująca niebezpieczeństwo, w jakim znajduje się jego szesnastoletnia córka z pierwszego małżeństwa. Zadanie jest trudne nie tylko dlatego, że do akcji wkracza nagle F B I, ale również przez to, że nastolatka nie do końca chce mieć cokolwiek wspólnego ze swoją macochą. Producentką serialu jest Reese Witherspoon, a w obsadzie znaleźli się między innymi Jennifer Garner i Nikolaj Coster-Waldau. The Marvelous missus Maisel, sezon piąty, premiera czternastego kwietnia, Prime Video. Choć swoje najlepsze lata, e, wspaniała pani Maisel ma już raczej za sobą, myślę, że większość osób, które śledzą jej przygody od samego początku, będzie chciało zobaczyć, jak jej historia dobiega końca. Tym bardziej, że ten piąty i finałowy sezon pojawi się w Prime Video ponad dwa i pół roku po emisji sezonu czwartego. Od samego początku ta osadzona w późnych latach pięćdziesiątych opowieść o pochodzącej z nowojorskiej klasy średniej żonie i matce, która postanawia zostać stand-uperką, miała w sobie bardzo dużo uroku. W ogromnym stopniu było to zasługą fenomenalnej Rachel Brosnahan oraz scenarzystki i producentki Amy Sherman-Palladino, co ostatecznie przyniosło serialowi mnóstwo, ale to mnóstwo prestiżowych nagród branżowych. Nowy sezon ma mieć osiem odcinków. Waco, The Aftermath, miniserial, premiera szesnastego kwietnia, Showtime. We współczesnej historii Stanów Zjednoczonych jest, y, tylko kilka tak głośnych i tak tragicznych wydarzeń, jak to, co wydarzyło się w Waco w stanie Teksas dziewiętnastego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. W pożarze pośrednio wywołanym działaniem władz federalnych zginęło wówczas ponad osiemdziesiąt osób należących do sekty Davidian, wierzących, że ich lider David Koresh jest nowym Mesjaszem. Dramat, który się wówczas rozegrał, do dzisiaj jest przedmiotem sporów i dyskusji, stał się również symbolem opresyjnego państwa i inspiracją dla wielu radykałów, włączając w to zamachowca Timothy McVeigh'a. Temu właśnie poświęcony będzie miniserial Waco The Aftermath, skupiający się na konsekwencjach tamtych dramatycznych wydarzeń. Całość ma mieć sześć odcinków.
Sweet Tooth, czyli Łasuch, sezon drugi, premiera dwudziestego siódmego kwietnia, Netflix. Gdybym miała Wam wskazać serial, na który czekam w kwietniu, to na pierwszym miejscu byłby właśnie Powrót Łasucha, czyli produkcji, która bardzo pozytywnie zaskoczyła mnie przy okazji premiery pierwszego sezonu, no i liczę, że będzie też tak tym razem. Sweet Tooth to ekranizacja serii postapokaliptycznych komiksów wydawanych przez Vertigo i stworzonych przez Jeffa Lemire. Serial, który jest zmodyfikowaną wersją komiksowej historii, opowiada tak w skrócie o jedenastoletnim chłopcu będącym hybrydą chłopca i jelenia, który przemierza postapokaliptyczną Amerykę w poszukiwaniu innych hybryd. Sweet Tooth to bardzo ciekawe połączenie dystopijnej, mrocznej opowieści o świecie zdziesiątkowanym przez pandemię z kinem familijnym, które można oglądać bez względu na wiek, i to Wam polecam. Love and Death, czyli Miłość i Śmierć, nowość, miniserial, premiera dwudziestego siódmego kwietnia, H B O Max. Rzadko się zdarza, żeby na jakiś temat w niemal, no, w miarę tym samym czasie nakręcono aż dwa seriale fabularne, a jednak się zdarza, tak jak w przypadku historii Candy Montgomery, żony i matki, która została oskarżona o zabójstwo przyjaciółki tasakiem. Niecały rok temu Hulu wyprodukowało na ten temat miniserial pod tytułem Candy z Jessica Biel i Melanie Lynskey w rolach głównych, a tymczasem H B O Max ma swoją własną wersję wydarzeń od scenarzysty Wielkich Kłamstewek Davida E. Kelley. W obsadzie serialu znaleźli się Elizabeth Olsen, Jesse Plemons czy Lily Rabe, a całość ma mieć sześć odcinków. Pierwsze trzy zostaną udostępnione w dniu premiery. Poza tym w kwietniu swoje premiery i powroty mają. Will Trent, nowość, premiera piątego kwietnia. Schmigadoon, sezon drugi, premiera piątego kwietnia. Florida Man, czyli facet z Florydy, nowość, premiera trzynastego kwietnia. Obsession, czyli obsesja, nowość, premiera trzynastego kwietnia. Barry, sezon czwarty, premiera siedemnastego kwietnia. The Diplomat, czyli dyplomatka, nowość, premiera dwudziestego kwietnia. Drops of God, nowość, premiera dwudziestego pierwszego kwietnia. Firefly Lane, sezon drugi, część druga, premiera dwudziestego siódmego kwietnia. Citadel, nowość, premiera dwudziestego ósmego kwietnia. The After Party, sezon drugi, premiera dwudziestego ósmego kwietnia. I to już wszystkie nasze kwietniowe propozycje. Jak mówiłam, jak ostrzegałam, nie jest jakoś szczególnie zabawnie, nie ma was co oszukiwać, bo to jest tylko jeden dzień, a potem przez miesiąc to wideo wisi. Jeszcze by wyszło, że y, siejemy jakąś dezinformację, także tego nie będziemy robić. Dajcie oczywiście znać, na które seriale czekacie. Ostrzegałam, że będzie mało znanych tytułów. To są głównie nowości, ale pamiętajcie, że tego typu właśnie takie miniseriale czy jakieś obyczajówki, które mają swoje premiery w okolicach wczesnej wiosny, to często bardzo pozytywne zaskoczenia, właśnie takie produkcje, które są troszkę wrzucane tak znienacka, a potem się nimi wszyscy zachwycamy, więc troszkę liczę na to, że i tym razem będzie e, podobnie. E, Piszcie w komentarzach, na co czekacie. Dopisujcie, jeżeli wiecie o jakichś tytułach, które się na tej liście nie znalazły, a ja się już z Wami oczywiście żegnam, odsyłając Was też na nasze media społecznościowe, czyli Instagrama, Twittera i Facebooka. I widzimy się w kolejnym odcinku.